Na Kowno i na Zaolzie.
38 rok, przypomnijmy, Anschluss Austrii. Równolegle Beck postanawia wypróbować instrumentarium polskiej polityki, rozwiązać nierozwiązywalny problem polsko-litewski. Nierozwiązywalny, bo przypomnę Państwu, po aneksji, inkorporacji dokładniej, właściwie zgodnie z wolą mieszkańców tzw. Litwy Środkowej, wejście w posiadaniu Wilna, Polska znalazła się nie ze swojej winy, z woli partnera, z woli Litwinów w stanie faktycznej wojny z Litwą. Żadnych połączeń pocztowych, żadnych połączeń komunikacyjnych. To był stan nienormalny, upośledzający zarówno mieszkających dość licznych na Litwie Polaków, jak i Litwinów mieszkających w Polsce. Stan nienormalny z punktu widzenia stosunków międzynarodowych, stan wreszcie nienormalny i szkodliwy dla obu państw, ale przede wszystkim dla Litwy. Rok 38 to okres zwiększających się zagrożeń i nacisków. I to zarówno niemieckiego, jak i sowieckiego. W obu wypadkach Litwini mieli się prawo tych nacisków obawiać. Dlatego też w kierownictwie państwa litewskiego zaczyna pomału narastać pogląd, że trzeba doprowadzić do sytuacji, w której się znormalizuje stosunki z Polską, bo kto wie, czy Polska nie będzie partnerem Litwy politycznym. Natomiast trzeba to zrobić tak, aby nie utracić twarzy. I tą okazję daje tragiczne, acz banalne wydarzenie w takiej strzelaninie granicznej, które się zdarzały podczas przeprowadzenia agenta przez granicę. Litwini zastrzelili sierżanta polskiego Stanisława Serafina. To wykorzystała strona polska. Przypomnę, oczy Europy były skierowane wtedy na Wiedeń. Odbywał się Anschluss. Najpierw odbył się z narastającym crescendo cykl wystąpień, manifestacji politycznych, których ukoronowaniem było przeprowadzenie wielkiego marszu przez Warszawę pod hasłem wodzu do marszałka Śmigłego Rydza prowadź na Kowno i pod hasłami na Kowno, na Kowno. Tę manifestację prowadziło Obóz Zjednoczenia Narodowego. Ograniczona mobilizacja jednostek wojskowych, innymi słowy de facto zagrożenie Litwie. Ba więcej. Polscy politycy przedstawili Litwie ultimatum. Ultimatum, które było przezabawne. Jeżeli można byłoby je odczytać literalnie, to groziło w istocie rzeczy wojnie Litwą. Ale w zamian za co? Polska była skłonna nie podjąć tej wojny. Nie o zdobycze terytorialne chodziło, proszę Państwa, nic innego. O normalizację stosunków politycznych.
Poseł polski w Tallinie Wacław Przesmycki przekazał ultimatum posłowi litewskiemu Broniusowi Dalide.
Jedynym załatwieniem odpowiadającym powadze sytuacji jest natychmiastowe nawiązanie stosunków dyplomatycznych i to bez warunków wstępnych. Termin 48 godzin.
To bardzo śmieszne, wojskowa groźba, która służy umocnieniu pokoju. Bardzo rzadko w polityce zdarzają się takie historie, tu się zdarzyła. Litwini z ulgą przyjęli te ultimatum, bo mogli rozwiązać nierozwiązywalny problem. I od tego momentu zostają nawiązane normalne stosunki polsko-litewskie. 1938 rok jest bogaty, aż za bogaty w wydarzenia. Dochodzi do postawienia żądań niemieckich wobec Czechosłowacji. Skończyło się to wszystko smutno, a nawet haniebnie konferencją monachijską. Na konferencji Czechów potraktowano przedmiotowo, wzywając ich przedstawicieli i nakazując wykonanie postanowienia. Postanowienia były proste. Czechy oddają pograniczne sporne rejony Niemcom. Skąd się wzięła ta polityka, którą potem określono specjalnym mianem polityki appeasementu? Skąd się to w ogóle wzięło? A to się wzięło, proszę Państwa, stąd, że Wielka Brytania i Francja nie były gotowe do wojny. Rozumiały to. Rozumiały, że konfrontacja zbrojna z Niemcami w 1938 roku nie ma żadnej szansy. Dlatego za wszelką cenę ten moment trzeba odwlec. Czechosłowacja została poświęcona, bo, proszę Państwa, oddanie Sudetów to oddanie potężnych nadgranicznych umocnień, bez których obrona kraju byłaby niemożliwa. I tutaj także odzywa się polska polityka w tle. W momencie, kiedy w Monachium już wszystko ustalono, Polska wystąpiła z ultimatywnym żądaniem do Pragi oddania zrabowanego w roku 20 Śląska Cieszyńskiego.
Poseł polski w Pradze Kazimierz Pappe wręczył ministrowi spraw zagranicznych Czechosłowacji Kamilowi Krofcie ultimatum żądające przekazania Polsce spornych terenów.
Rząd polski oczekuje odpowiedzi niedwuznacznej, przyjmującej lub odrzucającej żądanie sformułowane w przedłożonej nocie do południa 1 października 1938 roku. W przypadku odrzucenia lub braku odpowiedzi rząd polski czyni jedynie rząd czechosłowacki odpowiedzialnym za dalszy ciąg zdarzeń.
Śląsk, powiedzmy sobie to szczerze, należał się Polsce. To była znowu ziemia z większością zdecydowaną polską, zagarnięta zbrojnie, w sposób zresztą wyjątkowo podły przez Czechów w roku 1920.
Z rozkazu marszałka Edwarda Rydza-Śmigłego do żołnierzy idących na Śląsk Zaolziański.
Za chwilę przekroczycie Olzę, skazaną w ciągu długich lat na upokarzającą służbę rzeki oznaczającej granicę, nieistniejącą w sercach tych, co jej brzegi zamieszkują, ani w sercach całego narodu.
W 1938 roku Beck, polityka polska, powtórzyła dokładnie to, co Czesi wykonali w roku 20. Kiedy Polska znajdowała się o krok od zagłady, Czesi wbili nam nóż w plecy, rozpoczynając nawet działania zbrojne. Polacy tego nie zrobili w 1938 roku, nie zaatakowali Czechosłowacji. Zażądali oddania tego, co się Polsce należało słusznie. Inna sprawa, że moment mógł być oceniany niefortunnie. Inna sprawa, że pojawiły się spekulacje o porozumieniu polsko-niemieckim, ale tego porozumienia nie było.
Stosunki polsko-sowieckie.
Można zaryzykować twierdzenie i warto o tym pamiętać, że gdyby w 1939 roku doszło do wojny polsko-sowieckiej, Polska miała wszelkie szanse, żeby tę wojnę wygrać przynajmniej defensywnie, to znaczy odeprzeć wszelkie uderzenia sowieckie. Ale mimo wszystko Związek Sowiecki stanowił złowrogą siłę, bo liczyła się nie tylko jakość dowódców, ale masa żołnierska, masa czołgów, masa samolotów, a tą Stalin mógł dysponować nieomal bez granic. Liczyła się ponadto jeszcze jedna rzecz. Związek Sowiecki był niezaangażowany w grę, która toczyła się w Europie. Świadomie został przez mocarstwa zachodnie z niej nawet wypchnięty. Stalin w związku z tym miał swobodę działania. Mógł pozostawać z boku, mógł przyłączyć się do którejś ze stron. Co leżało przede wszystkim w jego interesie? W interesie Związku Sowieckiego leżało najszybsze doprowadzenie do wojny europejskiej. Stalin obawiał się bowiem, niesłusznie zresztą, że mocarstwa zachodnie szykują interwencję przeciwko Związkowi Sowieckiemu. To była taka stała obsesja Stalina. Co prawda, w tym okresie Związek Sowiecki znajdował się w dość trudnej sytuacji. Był bowiem, jeśli uznać zagrożenie europejskie za realne, a subiektywnie było ono realne, był obiektywnie zagrożony na drugiej granicy, na Dalekim Wschodzie. Tam ekspansja japońska doprowadziła w 1938-1939 roku dwukrotnie do wybuchu ograniczonych bitew nadgranicznych, krwawych jednak, które w każdej chwili mogły przerodzić się w regularną wojnę. Sowieci po Rosji carskiej odziedziczyli kompleks japoński, bali się Japonii, a tym bardziej bali się sytuacji, w której ruszą Niemcy, ruszy Polska i Japonia równocześnie na Związek Sowiecki. Stalin za wszelką cenę chciał tego uniknąć. Co mu mogło dać gwarancję bezpieczeństwa na jakiś czas w Europie? Nie żaden sojusz. Broń Boże, wojna europejska, zaangażowanie potencjałów europejskich, starcie ich z sobą i w dalszej konsekwencji co? Wyczerpanie obu stron konfliktu, dające czas na odbudowę i rozbudowę potęgi militarnej Związkowi Sowieckiemu i wystąpieniu przez niego jako arbiter w ostatniej fazie konfliktu. Arbiter, który będzie w stanie rozbić jedno, względnie drugie, a może nawet oba ugrupowania i zaprowadzić Pax Sovietica w części lub w całej Europie. Od czasów Włodzimierza Lenina do Michaiła Gorbaczowa nadrzędnym celem polityki sowieckiej była ekspansja komunizmu na całą Europę i cały świat. Ekspansja różnymi metodami pokojowymi i zbrojnymi. Metody były do dyskusji i metody były zmienne. Cel był jeden. I Stalin był temu celowi wierny. Był jednak politykiem realistycznym i uważał, że należy stworzyć najpierw koniunkturę, która umożliwi realizację takiego scenariusza. Dlatego sytuacja, w której wybuchnie wojna w Europie, powodowała, że miał, jak to się mówi, kłopot z głowy.
I w świetle dalszych wydarzeń, o których za chwilę, trzeba uznać, że jeżeli będziemy uważali kogoś za podżegacza wojennego, który doprowadził do wybuchu II wojny światowej, to na pierwszym miejscu trzeba wymienić Józefa Stalina, na drugim Neville'a Chamberlaina, a z listy tej praktycznie wyłączyć Adolfa Hitlera. Mówiliśmy już o tym i powtórzę to jeszcze raz. Hitler nie chciał wojny w 1939 roku. Poniekąd został w tą wojnę wepchnięty i zmuszony do niej. Niemcy nie były w pełni gotowe do wojny w 1939 roku. I Hitler chciał jeszcze poczekać. Wydarzenia potoczyły się inaczej, przede wszystkim za sprawą Stalina. Kiedy doszło do układu brytyjsko-polsko-francuskiego, zapobiegliwi Brytyjczycy postanowili wciągnąć do niego również Związek Sowiecki. Do Moskwy pojechały misje wojskowe brytyjska i francuska, które usłyszały od Stalina z zadziwiającą szczerością bardzo jasną propozycję. Przekładając ją na język konkretów, wyglądała tak. Jeżeli mocarstwa zachodnie wyrażą zgodę, aby armia sowiecka na wypadek zagrożenia pokoju miała możliwość wejścia na terytoria Rumunii, to znaczy do Mołdawii i Bukowiny oraz Polski, na tak zwane ziemie wschodnie, ziemie zaburzańskie, w okolice Wilna i Lwowa, to Związek Sowiecki zawrze układ z Zachodem. Jeżeli nie, to w ogóle nie ma o czym mówić. Nasi zachodni sojusznicy zachowali się tutaj może jedyny raz w historii XX wieku, w każdym razie w latach 30. w okresie II wojny światowej, fair wobec polskiego alianta. Zapytali Warszawę. Odpowiedź Becka była kategorycznie nie. Trudno się dziwić. Oddanie połowy Polski bez wojny Związkowi Sowieckiemu byłoby szaleństwem, byłoby absurdem. Było nie do pomyślenia i było niewykonalne. Sojusz z Niemcami być może tak. Poddanie się w gruncie rzeczy Związkowi Sowieckiemu na tych warunkach w żadnym wypadku nie. Tutaj możemy antycypować wypadki zupełnie śmiało. Wiemy, czym skończyło się wejście Armii Czerwonej do Republik Bałtyckich w 1939 i 1940 roku. Tutaj byłoby tak samo. Stalin w momencie, kiedy odrzucono te jego warunki, wiedział jedno. Wymarzoną wojnę europejską może mu zapewnić tylko sojusz z Adolfem Hitlerem i sojusz ten zawarł.